Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest trudne. <laughs> Jak większość moich podcastów poruszam trudne tematy w większości moich odcinków. Ale do rzeczy. Porozmawiamy o czymś, co jest trudne, ale bardzo ważne. Czyli jak wyjść z toksycznej relacji i zadbać o swoje emocje. Wszyscy słyszeliśmy wiele rad o tym, jak poradzić sobie w takim związku. Ale dzisiaj chciałabym opowiedzieć o takich kilku mniej popularnych, ale moim zdaniem skutecznych sposobach, które mogą pomóc Ci w tym procesie. Zaczynamy. Zbuduj emocjonalne schronienie. To być może brzmi nietypowo, ale zanim zaczniesz myśleć o opuszczaniu toksycznego związku, to spróbuj zbudować sobie emocjonalne schronienie. Chodzi o stworzenie miejsca, nie tylko takiego fizycznego, ale także mentalnego, gdzie będziesz czuć się bezpiecznie i spokojnie. Może to być ulubiona kawiarnia, pokój w twoim domu, albo nawet wyobrażenie sobie po prostu spokojnego miejsca w twojej głowie. I za każdym razem, kiedy toksyczny partner lub partnerka próbuje cię kontrolować lub emocjonalnie ranić, to wracaj do tego swojego w cudzysłowie schronienia i oddychaj. To takie małe odcięcie się od sytuacji pomoże ci zobaczyć wszystko z dystansu i złapać siłę do dalszych działań. Kolejną taką metodą jest kreatywne zapisywanie uczuć. Wielu mówi o prowadzeniu dziennika, ale tutaj mam coś bardziej kreatywnego. Zacznij codziennie, bez zastanowienia, zapisywać swoje myśli lub emocje w formie dialogu. Możesz pisać, jakbyś rozmawiał z kimś bliskim, z kimś, kto naprawdę cię rozumie. I nawet jeśli ta osoba nie istnieje, poczujesz, jak z biegiem czasu te rozmowy dadzą ci siłę i pozwolą lepiej zrozumieć siebie. Pisanie w formie dialogu jest takie bardziej interaktywne niż taki typowy dziennik i może otworzyć ci drzwi do głębszych emocji. Być może to zabrzmi dziwnie, ale ja piszę do siebie z przyszłości. Opisuję Agnieszce z przyszłości te wszystkie moje myśli. Kolejna technika to technika uwolnienia się od liny. Jest to technika wyobrażeniowa, ale jest ona naprawdę mega skuteczna. Wyobraź sobie, że jesteś związany liną ze swoim partnerem. Im bardziej się starasz, tym mocniej ta lina się napina.
Ale zamiast ją ciągnąć, to spróbuj czegoś innego. Wyobraź sobie, że spokojnie odcinasz tę linę. Krok po kroku, pomalutku, bez pośpiechu. Każde cięcie to jeden gest troski o siebie i jedna świadoma decyzja. Ten symboliczny akt pozwoli twojemu umysłowi zrozumieć, że to ty masz kontrolę i możesz uwolnić się na swoich warunkach. Kolejna metoda. Zaskocz siebie, czyli element takiej niespodzianki dla umysłu. Czy wiesz, że nasz umysł kocha rutynę? No, myślę, że wiesz. Zwłaszcza gdy jesteśmy w toksycznym związku, to możemy przyzwyczaić się po prostu do tego, że pewne rzeczy zawsze będą trudne lub bolesne. Dlatego warto zaskakiwać siebie małymi, pozytywnymi działaniami. Zrób coś, czego nigdy byś nie zrobił w codziennym życiu. Może to być spontaniczny wypad do innego miasta, nie wiem, nowa fryzura, zapisanie się na jakieś warsztaty, o których zawsze marzyłeś. Te małe takie niespodzianki sprawią, że twoja świadomość zacznie się budzić i uwierzy, że życie poza taką toksyczną relacją może być pełne nowości i radości. Zaskocz siebie. Kolejny pomysł. Ustal dzień świętego spokoju. To twoje nowe święto, które będziesz obchodzić raz w tygodniu. Dzień totalnego spokoju, bez kontaktu z partnerem, bez myślenia o związku. Spędź ten dzień tylko na robieniu rzeczy, które naprawdę kochasz i które sprawiają, że czujesz się dobrze. Może to być spacer, czytanie książki, spotkanie z przyjacielem, przyjaciółką lub leniwy dzień na kanapie, obojętne, whatever. Ważne, aby mieć czas na reset i naładowanie swoich emocjonalnych baterii. To nie musi być cały dzień, ale postaraj się jak największą ilość czasu spędzić w ten sposób. Kolejny sposób to stworzenie takiego planu wolności ze swoim przyjacielem lub przyjaciółką. Jeśli masz taką bliską osobę, której możesz zaufać, to stwórzcie razem plan wolności. To może być wspólny projekt polegający, nie wiem, na wspieraniu siebie nawzajem. Na przykład spotykacie się raz w tygodniu czy raz w miesiącu na check-in, żeby sprawdzić, jak się czujecie, co już zrobiliście, jak się czujesz, co już zrobiłeś, by poprawić swoją sytuację. Wasz plan może zawierać małe kroczki, takie jak dziś opowiem o swoich uczuciach komuś, kto mnie wspiera, albo dziś przeczytam coś, co pomoże mi zrozumieć swoją sytuację. Plan wolności to będzie taka twoja mapa drogowa do życia poza toksyczną relacją.
Kolejny punkt, zrób detoks emocjonalny, bo czasami nasz umysł i serce są pełne tych toksycznych emocji. Zrób sobie detoks. To może być tydzień, w którym odetniesz się od wszelkich dramatów, negatywnych myśli, kłótni i analizowania toksycznych sytuacji. Skup się na sobie, na relaksie, na tym, co kochasz. To jest jak oczyszczanie organizmu, tylko że takie oczyszczanie dla duszy. I po detoksie zobaczysz, że wiele rzeczy, które wydawały się takimi gigantycznymi problemami, zaczyna tracić swoją moc. No, pamiętaj, że wychodzenie z toksycznej relacji jest procesem, który wymaga czasu, no i cierpliwości. Ale to, że słuchasz tego odcinka, to już jest pierwszy krok. Dbaj o siebie, daj sobie przestrzeń na wzrastanie. Nie bój się prosić o pomoc, jeśli tego tylko potrzebujesz. To nie jest słabość, to jest mądrość. Każdy z nas zasługuje na życie pełne miłości i spokoju, więc nie bój się zrobić tego kroku dla siebie. Dziękuję za Twoją obecność w tym odcinku. Mam nadzieję, że te takie mniej popularne sposoby pomogą Ci spojrzeć na tą Twoją sytuację z nowej perspektywy. Dadzą Ci siłę na kolejne kroki. Do usłyszenia.